Czy wiecie, że miliony rodziców na całym świecie codziennie molestuje swoje dzieci przy użyciu takiej lub podobnej czapki? Niewiarygodne! Za chwilę wam o tym opowiem. Najpierw chcę wam jednak przedstawić Piotra. Piotr to wspaniały facet. Ma kochających rodziców, którzy kochają go zawsze, gdy sobie na to zasłuży. Ma wspaniałą żonę, pracę swoich marzeń. Rodzice kochają go bardziej wtedy, kiedy spełnia ich oczekiwania. Chwalą go, są z niego dumni. Przede wszystkim wtedy, ponieważ jest bardzo posłusznym dzieckiem, nie marudzi. Tata uczył go, że zawsze jako mężczyzna nie powinien płakać, nie powinien okazywać żadnych emocji. Piotr, jak każde dziecko, wie, że potrzebuje tylko miłości i akceptacji swoich rodziców. Więc co robi? Nauczył się, że na tą miłość można sobie zasłużyć. Podporządkowywuje się po to, żeby ją dostać. Ten model sprawdził się również w jego małżeństwie. Jego żona kocha go bardziej, kiedy spełnia jej oczekiwania. W pracy sumiennie wykonuje swoje obowiązki. Jego szef jest autorytetem. Nie sprzeciwia się mu, mimo że dzięki jego wiedzy, umiejętności firma mogłaby mieć lepszą sprzedaż. Nie rozumie, co się dzieje. Niby ma wszystko. Pochodzi z cudownego domu, żona go kocha. W pracy pewno kiedyś awansuje, musi być tylko cierpliwy. Dziś czuje się coraz bardziej przytłoczony. Na co dzień pracuję z dorosłymi. Pomagam ludziom mieć lepszy seks. Seks to intymna relacja, miłość, czułość, codzienne rozmowy, ale również podobne poczucie humoru, akceptacja własnego ciała czy pewność siebie. W szkole uczą nas, że edukacja seksualna to najczęściej uświadamianie. Mówią nam, co to antykoncepcja, co to są choroby weneryczne, albo co jest normalne, a co jest zboczone. Chciałabym wam dzisiaj zredefiniować edukację seksualną i pokazać, że kiedy ją poszerzymy o samoakceptację i dodamy do tego również relacje, to w takiej prawdziwej edukacji seksualnej mamy kilka innych rzeczy. Mamy szacunek, rozmowy o wszystkim, mamy również stawianie granic, mamy akceptację właśnie i naukę o własnym ciele, mamy motywację i budowanie relacji. Słuchajcie, to wszystko to jest edukacja seksualna. Co ciekawe, wszystkie te elementy składają się również na sukces zawodowy. Od łona naszych mam jesteśmy seksualni. I chciałabym, żebyście to zapamiętali.
Każde małe dziecko jest istotą seksualną. Czuje przyjemność z dotyku i z własnego ciała. Więc to, jak dotykamy, jak przytulamy nasze dzieci, ma znaczenie. Czy wiecie, że po raz pierwszy przyjemność z dotykania własnych narządów mamy już w brzuszku naszych mam? Są genialne filmy USG, które pokazują, jak maluszki w brzuszku dotykają swoich części intymnych i jak się przy tym uśmiechają. W tym momencie czerpiemy już radość z dotyku. Więc pytanie, a może jeszcze nie. <laughs> To, co my jako rodzice robimy, to obserwujemy nasze dzieci od najmłodszych lat. I wy możecie również zaobserwować przyjemność płynącą z dotyku i z ciała naszych małych dzieci. Kiedy mieliście małe dzieci albo macie i po odpieluszkowaniu jest taki fajny czas, kiedy dziecko zyskuje nagle swobodny dostęp do swoich narządów. Dotyka swojego penisa czy swojej waginy, ociera się o różne zabawki, o stoły, świetnie się przy tym bawiąc. Możecie to zaobserwować. Więc pytanie, kiedy, słuchajcie, rozpocząć edukację seksualną dzieci? Tak naprawdę w chwilę po porodzie, słuchajcie. I to jest genialny czas, kiedy wszyscy jako rodzice spełniamy się świetnie. Całujemy, przytulamy, głaszczemy, dotykamy, po prostu jesteśmy fenomenalni. Niestety, w niedługim czasie dajemy ciała i zaczynamy molestować nasze dzieci. Często nawet nie wiemy, że molestujemy. Sama <laughs> padłam ofiarą definicji molestowania. Wydawało mi się, że to są już takie mocne, złe czynności, jak wymuszony seks, pedofilia czy dotykanie miejsc intymnych bez zgody drugiej strony. Tymczasem słownik PWN, jak i literatura fachowa z zakresu seksuologii klinicznej mówi nam, że molestowanie to również nachalne proszenie się, stwarzanie onieśmielającej czy wrogiej atmosfery, przekraczanie granic osobistych. Przekraczanie granic? Onieśmielanie? Znacie granice waszych dzieci? A co gdybym wam powiedziała, że w niejednym domu pies czy kot ma lepiej traktowane i zachowane granice niż dzieci? Lubicie zwierzaki? Lubicie je głaskać? Miękkie futerko, merdający ogon, wzrok pełen miłości. Zachęcają nas do tego, byśmy głaskali zwierzęta. A co, gdy pies warczy, a kot drapie? Głaszczecie dalej? Czy jednak widzicie, że zwierzak nie ma ochoty i odpuszczacie? Zobaczcie teraz małe dziecko. Mówi albo po prostu płacze. Wyraźnie widać, że nie ma ochoty pocałować babci czy cioci na dzień dobry. Całym ciałkiem mówi nie. I co wtedy najczęściej się słyszy? Pocałuj babcię, bo będzie jej przykro. Naprawdę?
Dwu-trzylatek ma zrozumieć, że to jest normalne, że tak wypada, że wszyscy całujemy i przytulamy swoich bliskich. Bzdura. Dzieje się dużo złego. Może inaczej. Wyobraźcie sobie, że jesteście w parku. Obcy facet podbiega i przytula was na misia. Podoba wam się to? Powiecie mi, Monia, to jest obcy facet, przekroczył moje granice osobiste. A ja wam powiem, że jeżeli dziecko widzi kogoś po raz pierwszy albo widzi kogoś rzadko, to dla niego to jest też obca osoba. Wszystkich przytulacie i całujecie? Czy gdy czujecie dystans, dajecie po prostu rękę? Pozwólcie na to i dziecku. Inaczej nauczycie go, że rodzice albo inni dorośli mają prawo decydować o jego ciele wbrew jego woli. Że to oczekiwania dorosłych są ważniejsze od jego potrzeb. Dziś to wy macie władzę. Za paręnaście lat tą władzę będą mieć szefowie waszych dzieci. <laughs> Albo ich mężowie czy żony. Jeżeli nauczycie dziecko, że ma się podporządkować. Możecie jednak zrobić coś innego. Możecie nauczyć dziecko, że ma prawo komunikować, kiedy coś jest wbrew jego woli, kiedy coś przekracza jego granice. Wtedy poradzi sobie w dorosłym świecie i nie będzie narażone na takie sytuacje. Pozwólcie również dziecku na okazywanie wszystkich emocji. Czasem płacze, czasem się położy gdzieś na ziemi i krzyczy. Wiem, że dla nas to jest niewygodne. Tylko coś, co dla nas jest błahostką, czasami jest końcem świata dla malucha. Co jest bardzo ważne, pokazujcie dziecku również swoje emocje, ale nie tylko te dobre. Pokazujcie mu złość, pokazujcie mu zmęczenie, zdenerwowanie, nie tylko miłość, szczęście i radość. Maluch nauczy się wtedy, jak sobie radzić z trudnymi emocjami innych, a w dorosłym świecie jest to bardzo ważne. Pamiętacie jeszcze naszą porzuconą czapkę? Czy gdy byliście mali, słyszeliście taki tekst? Jest zimno, załóż czapkę. Mama mówi, kochanie, włóż szalik i rękawiczki. Na dworze jest -10. Dziecko patrzy. Ale mnie jest ciepło. Mama, wydaje ci się, jest zimno, zobacz, jest śnieg. Dziecko, nie, mnie jest ciepło. Kto ma rację? Dziecko, mama, oboje.
Dlaczego zakładamy, że odczucia naszego dziecka są nieprawdziwe? Czy wszyscy tak samo czujemy temperaturę? Nie. Jeżeli zmusimy dziecko do zakładania czapki i powiemy mu, że odczucia z jego ciała płynące są nieprawdziwe, to nauczymy je, żeby przestało ufać swojemu ciału. Ono straci pewność siebie, bo nie będzie pewne, czy to, co czuje, jest prawdziwe. Wystarczy zrobić prostą rzecz. Wystaw dziecko na balkon, na taras, wyjdź z nim na dwór, przed dom. Wtedy zobaczy, że ciepło, które czuje, to jest ciepło płynące z domu. Ale wystarczy być chwilę na dworze, by poczuło zimno i doświadczyło go. Samo zmieni zdanie. Najczęściej przekraczamy granice naszych dzieci w momencie, kiedy rodzice dorośli czują inaczej niż dzieci, a dorośli uważają, że ich zdanie jest ważniejsze. Słyszeliście kiedyś może też takie zdanie? Chłopaki nie płaczą? Tak w dzieciństwie zaczyna się opresja chłopców. Mały, wrażliwy chłopiec spadł z rowerka. Co słyszy? Chłopaki nie płaczą, nie okazują emocji. Słuchajcie, zarąbiście. Tylko w ten sposób wychowujemy kolejne pokolenie mężczyzn zablokowanych emocjonalnie, nie potrafiących pokazać swoich uczuć. I kobiety sfrustrowane, które im towarzyszą i czekają na jakikolwiek przejaw emocji, zabity w dzieciństwie. Tacy mężczyźni w pracy często są zdystansowani. Wydają się być oschli, nie pokazują swoich prawdziwych emocji. Wydaje nam się, że im jest wszystko jedno. A po co awansować kogoś, komu jest wszystko jedno? Edukacja seksualna to również akceptacja własnego ciała. A akceptacja własnego ciała zaczyna się od nazywania. Już małe dzieci uczymy, co gdzie jest. Tu jest nosek, tu jest właściwie wagina, tu jest odbyt. Małe dziecko niech dotyka swojego ciała, kiedy się myje, niech eksploruje je. Niech włoży sobie palec do odbytu i umyje odbyt. To jest jego ciało. Akceptacja jego ciała jest absolutną podstawą. Daje mu pewność siebie. Kiedy wiemy, że ludzkie ciało jest naturalne, to wiemy, że jest piękne. Chodzimy z podniesioną głową. Może wiecie, że mówi się, że osoby, które są atrakcyjne, mają łatwiejsze życie i zarabiają więcej? A wiecie, że atrakcyjność w dużej mierze wynika z pewności siebie? Edukacja seksualna to również obserwowanie rodziców. Obserwowanie tego, jak się zachowują na co dzień, jak rozmawiają ze sobą, jak się szanują, jak się całują, jak się przytulają, jak mówią o innych przy nich i kiedy ich nie ma. Kiedy jest sąsiadka i mówimy jej, że jest wspaniałą kobietą, a chwilę później zamykamy drzwi i mówimy, że mało inteligentna i nieładna, To nasze dziecko uczy się, że świat jest fałszywy, że komplementy są po coś. I kiedy pójdzie do pracy, będzie budował mur, czy budowała mur między sobą a współpracownikami. Będzie bała się albo bał się, że świat i ludzie są fałszywi, bo to zostało wyniesione z domu. To, co jest najfajniejsze w edukacji seksualnej, to edukacja od najmłodszych lat. Wiecie, że dzieci, które rozmawiają z rodzicami od najmłodszych lat o seksie, mają z nimi dużo lepszy kontakt w trudnym, nastoletnim wieku? Dla takich dzieci nie ma tabu. One wiedzą, że mogą z rodzicami rozmawiać na każdy temat, że rodzice zawsze im pomogą, że jeżeli przyjdą do rodzica, a rodzic czegoś nie wie, to poszukają razem odpowiedzi w internecie. Rodzice powiedzą, no nie wiem, musimy sprawdzić. Tacy rodzice przepraszają też dzieci. Uczą je, że w komunikacji tak naprawdę nie ma trudnych tematów, słuchajcie. Są tylko takie tematy, które wymagają więcej współpracy i wymagają zdobycia wiedzy, żeby znaleźć rozwiązanie. Dajcie dzieciom siłę. Pozwólcie im na wybory. Niech wybiorą, w co sobie założą, z kim się bawią, z kim się przyjaźnią. Przecież to nie nam ma zależeć na tym, z kim się bawią albo przyjaźnią. No słuchajcie, chyba że ma wam zależeć, że to jest dla was ważne. Wtedy rozmawiajcie, negocjujcie z dzieckiem. Mówcie mu, dlaczego dla was coś jest ważne. Świadome dzieci bywają niegrzeczne, ale one wiedzą, czego chcą i wiedzą, że mogą chcieć. Takie dzieci od dziecka popełniają błędy, bo doświadczają, tak? Bo czasami ich wybory są głupie. <laughs> Pamiętacie swoje dzieciństwo, tak? Nie wszystko jest mądre, co wymyślamy. Ale to moc jest w was, w rodzicach. Więc już dziś możecie zrobić coś dla swoich dzieci. Widzicie teraz też, jak edukacja seksualna może wpływać na sukces zawodowy? David Bisi w swoich badaniach pokazywał, że ludzie, którzy mają lepszy seks, mają lepsze relacje i przekłada się również to na ich pracę. Dlaczego? Dlatego, że takie osoby są pewne siebie. Takie osoby wiedzą, że można zaufać sobie, dają radę. Pamiętacie jeszcze naszego Piotra? Wyobraźmy sobie, że nasze dzisiejsze spotkanie ma miejsce 34 lata temu. Cofnijmy się w czasie. Razem z wami tutaj na widowni siedzą rodzice Piotra. Jego mama jest w drugim trymestrze ciąży. Słuchają o tym, jak edukacja seksualna wpływa od dziecka na jego przyszłość. Po porodzie otaczają syna bezwarunkową miłością. Mówią mu, że zawsze będą go kochać, niezależnie od tego, co zrobi.
Piotr może wybierać, w co się ubierze, co zje, kogo i kiedy przytuli. Ma fantastyczną relację z rodzicami, bo wie, że rodzice go kochają i że może przyjść do nich ze wszystkim. Nauczył się, że nie ma trudnych tematów, że wystarczy poświęcić czas, żeby znaleźć porozumienie. Na studiach pozna fantastyczną dziewczynę. Razem stworzą silną, intymną relację. Piotr od zawsze też wie, że są granice ciała. Szanuje siebie i innych. W pracy będzie odważnie proponował różne rozwiązania. Będzie mówił o tym, co warto zmienić, odważnie, bo wie, że jeżeli coś jest dobre, to warto o to powalczyć, warto ponegocjować. Nauczył się, że relacje buduje się na szacunku. Rodzice dali mu wspaniały fundament do życia pełnego radości i szczęścia. Wyobraźcie sobie, że to wy jesteście rodzicami Piotra. Wolicie być jego rodzicami z tego pierwszego przykładu, a może z tego drugiego? Macie moc. To od was zależy, jacy Piotrowie pojawią się w naszym życiu. Duże zmiany jutro zaczynają się od małego kroku dziś. Więc jaki będzie twój krok, gdy wyjdziesz z tej konferencji? Który Piotr pojawi się w twoim, w naszym życiu?